Tutaj wam wyślę to. Wow. Denis dzwonił. O, dobra, to jeszcze zadzwonimy do Denisa. Bo on powiedział, że on zaraz będzie musiał lecieć.
Halo?
Halo, halo.
Siemano.
Siema Denis, słuchaj, pytanko do ciebie. W sensie, jesteśmy na żywo, dokładnie.
A już jesteśmy na żywo, tak? Dobra, to poczekaj, bo coś chciałbym powiedzieć, nie?
No, no, no.
Słuchaj. Tak ogólnie szczerze, powiem szczerze, żeby każdy widział, słyszał, ja jako twój bardzo dobry kolega i tak dalej, chciałbym się wypowiedzieć na temat tego, co się dzieje w internecie, bo kurwa od paru dni oglądam twoje live'y i ci powiem, kurwa, jestem w ciężkim szoku, że powiedz mi tak, jak to jest możliwe, że te kurwy z tobą jechały od PDF-ów i tak dalej, typu wiesz o kim mówię, co pracują też również w Fejmie i tak dalej, ci te takie pionki i tak dalej.
Okej.
Teraz wychodzi, że Ferrari z tobą jedzie i tak dalej, układa się kurwa z Wardęgą.
Właśnie wiesz jak Denis? Jeszcze ten.
Posłuchaj, mordo, daj mi dokończyć.
Dobra.
Patrz, wiesz ile osób na ciebie jechało i tak dalej, a ty powiedz mi, jak to jest możliwe, że ty z tymi kurwami jebanymi chcesz kurwa gadać? Mordo, słuchaj, jesteś osobą w chuj zasięgową, jesteś dobrym człowiekiem, jesteś normalnym gościem i tak dalej. Ty sobie, mordo, sam możesz radzić, kurwa, sam się odbudować, bo jesteś naprawdę dobrym człowiekiem. Powinieneś z tymi kurwami, które są dla ciebie złe, które się obgadują za plecami i wiesz o kim kurwa mówię. Mówię to o wszystkich. Powinieneś z tymi kurwami wyjechać i nie utrzymywać żadną tą z kurwami kontaktu, bo to są zwykłe kurwy, chuje do szczania, mordo. Rozumiesz? Ja będę zawsze za tobą, nie jestem kurwa chorągiewa jak typu Ferrari i tak dalej, te Ulfiki i tak dalej, bo cię kurwa wszyscy obgadują, każdy kurwa z tobą jedzie, a ja tylko chodzę i cię kurwa bronię, mordo, nie? Robią z siebie kurwa PDF-a, robią z siebie kurwa najgorszego, a teraz wyszedłeś kurwa na prostą, siebie mordo obroniłeś w 100%, bo dla mnie nie jesteś PDF-em, jesteś bardzo dobrym gościem, który tam popełnił życiowy błąd, ale chuj w to mordo, ale wszyscy z tobą jechali, a ty mordo zamiast z tymi kurwami jechać, to teraz oni widzą, że wychodzisz na szczyt, Boxdel ma już zasięgi, Boxdel jest zajebisty, to teraz te kurwy ci wchodzą w dupę, bo się boją to, co możesz na te kurwy wyciągnąć. I to jest moje zdanie. Powinieneś od tych kurew odbić i robić swoje mordo, bo jesteś dobrym gościem kurwa i powinieneś iść ku górze i nie cofać się do tych kurew. Sorry, ale się odpaliłem.
Wiem, o co chodzi.
<laughs> Bo nie mogę przepalić kurwów, nie?
Wiem, o co chodzi. Dzięki, Denis, za dobre słowo.
No.
Znaczy, ja wiesz, ja kurwa dalej gdzieś tam w głębi duszy, nie? Wierzę, że może nie wiem, no może jest coś takiego, że Amadi chciał tam iść z czymś, kurwa, a może jest tak, że nie wiem, że jakoś...
Ale kurwa mordo, dobrze wiemy, mieliście konflikt, kurwa.
No,
On czegoś nie dostał od ciebie, pokłóciliście się, słuchaj, a to powinna być wasza prywatna sprawa. Na chuj, kurwa, iść do twojego wroga, rozumiesz? I kurwa sobie robić zasięgi. Tak się nie robi, to jest kurestwo.
Ja nienawidzę takich ludzi. Za zasięgi to kurwa klękną i pałę kurwa zrobią. Tak się kurwa nie robi, rozumiesz? Nie skrzywdziłeś Ferrariego, nie skrzywdziłeś Ulfika, nie skrzywdziłeś tych wszystkich, o których rozmawialiśmy, kurwa. Każdy z nich robił z ciebie najgorszego, a teraz ci kurwa wszyscy w dupę wchodzą. Nie, jako twój dobry kolega radziłbym ci odbić od tego kurestwa, robić swoje live'y. Ludzie cię lubią, ludzie cię kochają, bo wiedzą, że jesteś dobry w głębi duszy. Powinieneś od kurestwa odbić, bo oni chcą tylko z ciebie zasięgi, kurwa, pieniądze i tak dalej. Bo do niczego te kurwy nie są ci potrzebne i nic sami by nie potrafili stworzyć.
Kurde, no.
Tak na chłodno sobie przemyśl to, co mówię i widzowie wszyscy wiedzą. Ci, co oglądają te 30-40 koła, co się ogląda, wszyscy wiedzą, że ja mam rację. Ci te kurwy nie są do niczego potrzebne do chuja. Sam zrobiłeś film, wytłumaczyłeś się w 100% ze wszystkiego, jesteś normalnym, dobrym gościem, od kurestwa odbij, rób swoje, kurwa. Wracaj do fejmu, rób swoje, bo bez ciebie fame tak naprawdę nie będzie, kurwa, nigdy w życiu istniał.
No taki jest plan, żeby ten fame trochę podnieść, nie? Bo kurwa jest stypiarski.
No, ja to nie wiem jak Amadeusz się na przykład z tego wytłumaczy, kurwa, ale
Nie wiem, jak z Amadeuszem, wiesz, z Ulfikiem porozmawiałem generalnie, no bo tam była taka sytuacja, że ty mi też tam coś powiedziałeś na temat Kuby, nie? Ale to już tam sobie zostawimy na ten, nie? No prywatnie, nie?
ja to ci mówię, ja to jestem szczery, ja to, co mi powiedział, ja ci powiedziałem, słuchaj, jako on twój przyjaciel, kurwa, powiedział, że on ci ręki już nie podaje, bo jesteś PDF-em. No kurwa, tak się nie robi, nie? A teraz co, teraz ci w dupę wchodzi? Bo co, bo Boxdelek wrócił? No tak się nie robi, ja ci mogę zaraz wszystkich to powymieniać, kurwa. To są zwykłe kurwy i chuje do szczania. Tyle.
Kurwa, no to jak nawet możesz, to w sumie ten, nie? Bo z Ulfikiem, wiesz, z Ulfikiem pogadałem, to ja go mam tak, że od... Nie poruszałem z nim tej kwestii, co mi mówiłeś, co prawda, nie? Bo miałem takie coś, że nie chcę jakby poruszać, nie chciałem tego z nim poruszać, nie? Po prostu on ma też u mnie też inna relacja, bo jednak jest od początku, nie?
Tak. Ale skoro wiesz, skoro on mi mówi coś, kurwa, na ciebie i z tobą jedzie przy wszystkich i później, kurwa, widzę, jak on do ciebie dzwoni i jak ci w dupę wchodzi, to mi się, kurwa, żygać chce, nie? Toż to jest, kurwa, paranoja. Toż to jest tak, że chłop, kurwa, jedzie z tobą, ty frajerze, a kurwa ci widzi, a siema mordo, mój przyjacielu, kurwa. Tak samo co wyszło z Ferrarim, kurwa. Jak będzie trzeba, to będzie konfrontacja. Ja to kurwów mogę wszystkim powyjaśnić, bo to jest kurwa tragedia, co się dzieje w tym polskim internecie, nie? To jest paranoja, nie? No naprawdę, kurwa, Boxdel i widzowie, słuchajcie, wszyscy to kurwa naprawdę klęknęliby do pały dla jebanych zasięgów, rozumiesz? Dla jebanych zasięgów, kurwa.
No nie, no to ja wiem, że teraz jest kurwa...
A ty, mordo, naprawdę już wyszedłeś na swoje, udowodniłeś wszystkim, kurwa, jesteś naprawdę normalnym gościem. Naprawdę pierdol te kurwy. Nie potrzebuję ich mordo dla zasięgów, to oni ciebie potrzebują. Pamiętaj, to oni ciebie potrzebują, a nie ty, kurwa, ich.
Dzięki, Denis, za zajebisty telefon, <laughs> stary, nie? Bo to też
Aż się kurwa spociłem cały z wkurwienia.
podnosi. Ja nie chciałbym, żeby ktoś Ulfika czy Amadeusza jeszcze ten, nie? Żeby ktoś tam na czacie i tak dalej wjeżdżał, bo ja to jestem kurwa taki, że...
Wiesz, Wardęga jest jaki kurwa jest, jest dziwny chłop, ale kurwa, że Amadeusza się z nim ułożyć, kurwa, wiadomo, że ty masz takie kurwa brud dla Amadeusza, dobrze o tym wiemy, żebyś go skończył w 3 sekundy, kurwa, nie? Ale wiadomo, że teraz się będzie tłumaczył, tu będzie się tobie tłumaczył, no bo co by było, gdyby kurwa, gdyby światło dzienne ujrzała cała prawda o Amadeuszu, którą też również wiem i tak dalej. By już nie było Amadeusza i dobrze wszyscy kurwa o tym wiemy. Ale chuj, trzeba się na farmazonie bujać. Teraz Amadeusz przeprosi Boxdela.
A ty...
Mam nadzieję, kurwa, że kurestwa nie wybaczy. Mam taką kurwa nadzieję, nie? Bo ja bym takiego kurestwa nie wybaczył, jak ktoś by poszedł do mojego śmiertelnego wroga i mu kurwa chciał na mnie napierdolić brudów. Naprawdę.
Ja kurwa stary cały czas wierzę, że nie było brudów, nie?
No kurwa, no co, ja słyszałem tą gadkę, nie? Tego. Amadeusza co do Wardęgi, no mówię, nie, no grubo, nie? Grubo. Dobrze wiemy, co jest, także no zobaczymy, co się z tego wytłumaczy, nie?
Kurwa, ale dałeś stary ten, będziesz szotowany <laughs> wszędzie, mi się wydaje, nie?
Co szczery, mordo, jestem, kurwa. Tu każdy kłamie, ja jestem szczery, od zawsze byłem szczery, kurwa. Ja albo mnie ludzie lubią, albo mnie nienawidzą i tyle w temacie, kurwa.
Kiedy będziesz w ogóle? W weekend?
Ja jestem w weekend, tak, mordo.
No to co, to aferki odpalimy.
Dobra, lecimy, kurwa.
Dzięki, Denis, dzięki za telefon i pozdrowienia dla ciebie, dla kobiety, dla wszystkich.
<laughs> Dobra, dobra. Trzymajcie się, mordo. Dobra, dzięki bardzo, no.
Cześć. I dla taty, kurde, ale zapomniałem. Denis, no, Denis jest jaki jest, nie? Jego to po prostu też wkurwia, bo on widzi jakby trochę więcej, jak co się dzieje za kulisami. Ja bym wam też mógł powiedzieć, jak to wygląda generalnie. Tylko ja nie mam takich kurwa jej jak ma Denis, nie? Żeby wiecie, żeby wyjebać się ze wszystkiego tak po prostu. No ja Kubę lubię, nie? Bo Kuba to jest jednak, kurwa, no ja go traktuję dalej, jak to jest mój taki młodszy brachol, nie? Denis mi opowiedział, że tam Kuba powiedział jakąś rzecz. Nie dzieliłem się tym z wami, nie chcę w ogóle jakby też na ten temat mówić, bo też jakby Denis mi to powiedział. Nie konfrontowałem tego z Ulfikiem, bo po prostu jak przyjechał, to zbiłem z nim pionę, cieszyłem się, jak go zobaczyłem i nawet nie chciałem jakichś negatywnych rzeczy poruszać. Co do Amadeusza, no to nie wiem, zaraz też do niego zadzwonimy, to się dowiemy.